Na zapytania i wolne wnioski. Pan Tomasz Więcek prosił mnie o słów kilka. Proszę bardzo. Ma jakąś propozycję dla nas podobno, nie wiem.
Działa, tak? Dobrze.
Proszę bardzo. Mikołajkowa propozycja.
Pani, Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie Radni, a także tak zwani radni, tutaj kontynuując polemikę radnego Szczawińskiego. Tak, oczywiście, mam sprawę do, do Państwa. Jest to sprawa dosyć szczytna, ale myślę o niej za chwilę. To wywołane do tab...
Panie, panie Więcek, ale proszę bez uszczypliwości.
Dobrze. Zostałem de facto wywołany do tablicy przez pana radnego Szczawińskiego. Chciałem odpowiedzieć, że jeżeli chciałby pan dyktować mediom to, co ma się w nich zawierać, to należy kupić wizę do Rosji, bo tam bodajże takie praktyki są cały czas stosowane. Ponadto cytowanie Kataryny. Kataryna nie jest no niestety dla mnie żadnym autorytetem. Jeżeli zacytuje pan Ryszarda Kapuścińskiego, Jana Nowaka-Jeziorańskiego, czy też Stanisława Lema, który powiedział niedawno, że nie wiedziałem, że jest tylu idiotów na świecie, dopóki nie zajrzałem do internetu, wtedy będziemy mogli podjąć jakąkolwiek polemikę. Mało tego, panie radny Szczawiński, jeżeli chciałby pan, ma pan jakieś uwagi do mojej pracy dziennikarskiej, proszę bardzo, ja panu przekażę adres mailowy, może pan napisać, możemy się spotkać na kawie, ewentualnie jak pan sobie życzy, bo uważam, że posiedzenia Rady Miasta nie są miejscem do tego, aby takie roztrząsać tutaj jakieś niesnaski i prywatne animozje. Ponadto widujemy się przecież co poniedziałek na piłce nożnej, także możemy tam także również porozmawiać. Kończąc ten wątek, po prostu mam nadzieję, że pańskie uwagi były spowodowane impulsem chwili, tak to nazwijmy. Sam pan zresztą powiedział, że opiera się pan na informacjach niekonkretnych, zaczerpniętych z internetu. Tak samo podejrzewam, że było z tą, z tą Kataryną. I jeszcze nawiązując do tego tematu, chciałbym zapytać, gdzie są przedstawiciele pozostałych tak zwanych mediów, z którymi pan ma ścisły kontakt na dzisiejszej sesji? Dlaczego nie było ich na przykład na otwarciu ulicy Rzepnikowskiego?